Piotrze, co jakiś czas w mediach pojawia się temat reprywatyzacji, tak zwanego dekretu Bieruta. Gdybyś mógł powiedzieć więcej na ten temat, o co tutaj chodzi?
Wiesz co, no, dekret Bieruta to jest w ogóle pojęcie warszawskie, nie? To znaczy to jest akt prawny, który dotyczy tylko gruntów warszawskich. Natomiast no, w ogóle w temacie reprywatyzacji nieruchomości, no to jest tak, że to jest taki temat, który troszeczkę powinien i zresztą stanowi przedmiot obaw ludzi, którzy chcą kupić mieszkanie na rynku wtórnym, nie? No bo słyszy się o tej reprywatyzacji tu i ówdzie w mediach i
Najczęściej dotyczy to jakiegoś takiego tematu kamienic, przepraszam, że przerwę, tak?
to, no tak, no bo wiesz, siłą rzeczy reprywatyzacja to jest w ogóle takie zjawisko polegające na tym, że są jacyś właściciele, którzy byli właścicielami gruntów najczęściej w dużych polskich miastach, prawda? No i wojna ich w jakiś tam sposób wykoleiła, tak? Czyli albo, prawda, zmarli, albo jak to najczęściej było miejsce w przypadku społeczności, znaczy w przypadku społeczności żydowskiej, no to najczęściej zmarli w obozach, czy w getcie, czy niektórym się udało wyjechać. Natomiast jakby samo pojęcie reprywatyzacji nie dotyczy tylko Żydów, no ale jakby każdego, kto, najczęściej Żydów, ale nie tylko Żydów, bo każdego tak naprawdę, kto był właścicielem jakiegoś gruntu w dużym mieście i wojenne zawieruchy go wywiały poza Polskę, nie?
Mhm. Jasne. Kupuję na przykład mieszkanie w kamienicy. Czy mogę się realnie obawiać, że pojawi się jakiś obawitel Izraela i będzie chciał odebrać mi to mieszkanie?
No to właśnie, no to wracamy do tego, co się stało, jeśli ci ludzie, wiesz, ci ludzie zniknęli i teraz nagle się znajdują ich spadkobiercy, bo to najczęściej nie będą ci ludzie, tylko będą ich spadkobiercy, nie? I teraz najważniejsza zasada jest taka, i o tym pewno warto powiedzieć, że to nie jest tak, że ilekroć się znajdzie były właściciel, to on ma jakby automatycznie prawo do odzyskania gruntu i wszystkiego, co na danym gruncie stoi, no bo kamienice stoją na tych gruntach, nie? No więc jak kupisz mieszkanie w kamienicy, no tam jest jakiś grunt, gdzie ktoś był właścicielem. Zasadniczo po wojnie w zasadzie wszystkie grunty w dużych miastach, które były porzucone, znacjonalizowano, nie? Czyli władza komunistyczna wydała różnego rodzaju ustawy, które mówiły, ok, to kiedyś było czyjeś, ale teraz to jest państwa, nie?
Mhm.
I ten dekret Bieruta to jest właśnie taki specjalny dekret, specjalne rozporządzenie, które dotyczyło nacjonalizacji gruntów warszawskich. I to nie jest tak, że teraz jak się znajdą byli właściciele, to oni mogą żądać z powrotem tych gruntów. Bardziej chodzi o to, że podczas samej tej procedury nacjonalizacji, między innymi na podstawie dekretu Bieruta w Warszawie, ówczesna władza popełniała różnego rodzaju błędy, nie? Czyli władza napisała sama sobie prawo, natomiast potem się do tego prawa nie stosowała, bo na przykład było mówione, że no w dekrecie Bieruta musisz zawiadomić byłych właścicieli o tym, że jest postępowanie reprywatyzacyjne. Nie? I bardzo często było wiadomo, gdzie ci byli właściciele mieszkają, bo jacyś się ostali, czy jacyś spadkobiercy się ostali, ale władza komunistyczna nie dopełniała formalności. Nie? Więc jakby najważniejsze jest to, że podstawą w ogóle tych roszczeń reprywatyzacyjnych nie jest sam fakt, że ty byłeś właścicielem kiedyś, ale że ty byłeś właścicielem i ci znacjonalizowano w sposób niezgodny z ówczesnym prawem.
Mhm.
Nie? No i oczywiście takie sytuacje będą.
I wtedy co się dzieje? No wtedy idzie ten właściciel w Warszawie na podstawie dekretu Bieruta, a w innym mieście na podstawie innego prawa i mówi, no okej, no to niby mi znacjonalizowała władza polska w 45 czy 50 roku, ale nie stosowała się do własnych przepisów, więc tamta decyzja nacjonalizacyjna była bezprawna, w związku z powyższym ja teraz żądam od miasta własności gruntu, nie?
Mhm. Przy takiej sytuacji mogę się jakoś zabezpieczyć?
Jeśli kupujesz mieszkanie w tej kamienicy, tak?
Tak.
I no wiesz, przede wszystkim warto pamiętać, to też jest jakby bardzo istotne, że nacjonalizacja, znaczy reprywatyzacja zasadniczo nie jest problemem mieszkań własnościowych, bo w polskim prawie jest taka zasada, że jeśli jedna osoba A kupi od osoby B, a ta osoba B jest wpisana w księdze wieczystej nieruchomości, no na przykład tego mieszkania w kamienicy jako właściciel, to ta osoba A zawsze skutecznie nabędzie własność. Taki były właściciel, który w wyniku reprywatyzacji sobie odzyskał grunt, nic z tym nie może zrobić. Nie? To też jakby warto o tym powiedzieć, że jeśli ty kupujesz mieszkanie w kamienicy i nawet grunt pod tą kamienicą jest objęty reprywatyzacją i nawet ten były właściciel czy jego spadkobiercy są w stanie wykazać, że władza komunistyczna w bezprawny sposób znacjonalizowała ten grunt, to teraz ten były właściciel może odzyskać, ale tylko grunt i wszystko, co jest na gruncie w zakresie, jakim to coś nie było nabyte od uprawnionego właściciela, nie? Czyli w praktyce to polega na tym, że jeśli miasto, które najczęściej jest właścicielem gruntu i budynku, sprzedało jakieś mieszkanie konkretnej osobie i ty teraz jako nabywca chcesz kupić od tej konkretnej osoby, to w zasadzie się niczego nie powinieneś obawiać, nie? Bo ta osoba jest wpisana jako właściciel w księdze wieczystej. Tak naprawdę problemem reprywatyzacja jest głównie dla lokatorów komunalnych, nie? Bo to są ludzie, którzy wynajmują mieszkania od miasta i teraz rzeczywiście jak się pojawia ten były właściciel, no to on odzyskuje od miasta, bo jeszcze nikt jakby tych mieszkań na gruncie nie nabył w skuteczny sposób. Więc to oni potem są, wiesz, jak oglądasz w telewizji te wszystkie historie, że ludzie, prawda, muszą opuścić kamienice czy mieszkania wskutek reprywatyzacji, no to są właśnie lokatorzy komunalni, czyli ci, którzy wynajmują od miasta, a nie ci, którzy skutecznie nabyli od miasta. Bo jak skutecznie nabyłeś od miasta, a miasto było w księdze wieczystej wpisane jako właściciel, no chyba że to było jakieś ostrzeżenie w księdze wieczystej, nie? Natomiast jeśli nie było, no to wiesz, to ty zasadniczo możesz skutecznie kupić od osoby trzeciej. Jeszcze takim jednym problemem jest kwestia placów, podwórek, bo to jest duży problem. To znaczy, jeśli ty na przykład kupujesz mieszkanie od właściciela na gruncie, który był objęty reprywatyzacją, a ten właściciel jest wpisany w księgę wieczystą, bo kupił od miasta, to ty oczywiście sobie mieszkanie możesz nabyć, nie? Natomiast grunt wokół tej kamienicy bardzo często będzie należał do miasta, nie? I na przykład jest dzierżawiony przez wspólnotę mieszkaniową. I to jest problemem reprywatyzacyjny, bo jak się pojawi były właściciel i nagle ci powie, że no to w takim razie ja owszem nie mogę wziąć od ciebie mieszkania, ale biorę z powrotem podwórko czy parking, no to nagle się może okazać, że czynsz, który płaci wspólnota za korzystanie z tego podwórka czy parkingu, wzrośnie pięciokrotnie, bo zostanie podniesiony do stawek rynkowych, nie?
Mhm. I czy ten grunt jestem w stanie jakoś sprawdzić?
I w tym... No wiesz co, no, trzeba zerknąć pewno do ksiąg, na początku do ksiąg wieczystych i zobaczyć, czy to są jakieś ostrzeżenia w postępowaniu reprywatyzacyjnym. Jeśli nie ma, to co do zasady może być spokojny co do własności mieszkania. Natomiast jeśli chodzi o status gruntów wokół mieszkania, czyli podwórek, parkingów, no to fajnie by było po prostu zadzwonić do Urzędu Miasta i sprawdzić sobie, czy te poszczególne działki są objęte postępowaniami reprywatyzacyjnymi.
Jasne.
Chyba temat reprywatyzacji udało nam się wyczerpać.
No tak w dużym, dużym skrócie, ale się udało.
Dziękujemy. W dużym skrócie. Mhm. Jasne.
Dzięki.
Dziękujemy.